Hej kochani, witajcie w pierwszym odcinku z kolejnej serii Don't Starve Shipwrecked. Jest robocik tak jak obiecałam, jest Shipwrecked tak jak obiecałam. No będziemy prowadzić kilka serii jednocześnie. <laughs> Ale to co? Nie szkodzi. Trzeba jakoś do tego przywyknąć kiedyś. No. Jest robocik. Pisaliście mi, że chcecie robocika, bo robocikiem może być trochę trudno. Wiesz, wiecie, no, robocik, dużo wody, <laughs> ale mi się wydaje, że właśnie nim będzie tutaj prosto, <laughs> ponieważ w normalnym Don't Starve'ie dostęp do zębatek jest dosyć ciężki. Musimy znaleźć te koniki albo tam, no po prostu jest on ograniczony, tak? Trzeba znaleźć. Tutaj w Shipwreckcie jest to trochę prostsze, ponieważ ta policja wodna działa podobno na zasadzie, jeżeli zabijemy jakieś zwierzątko na wodzie, to automatycznie w tym miejscu, nie wiem, po jakimś krótkim czasie pojawia się właśnie ta policja wodna, czyli te robociki. Koniki wodne, no nie wiem, jak tam sobie to nazywacie. Więc można powiedzieć, że nasz WX będzie miał dostęp do zębatek nieskończony. No ale głównie chodzi o to, żeby ulepszyć nim sobie jakieś tam na początku tutaj te statystyki, tak? No bo one są na razie <laughs> bardzo małe. Bardzo małe. A później, no nie wiem, czemu mam odruch obracania kamery trzymaniem prawym przyciskiem myszki. O co chodzi? Dobra, spójrzmy na naszą wyspę. Jest dosyć koślawa. Czy my możemy zrobić już coś? Mamy na razie jednego flinta, więc nie będę go na razie marnowała na siekierę. W razie gdybyśmy znaleźli drugiego, to sobie zrobimy. O, no świetnie. Na pierwszej... A co to jest? Sanki! I co, już mogę? <laughs> O, jak fajnie. Idziemy? <laughs> Nie, nie, nie. Myślałam, że tu będzie ten do odradzania się, a tu proszę, sanki mamy na pierwszej wyspie, na której się urodziliśmy. No to jest dopiero. Także jak nam się znudzi Shipwrecked, możemy się zawsze przenieść w normalne miejsce. <laughs> Ale fajnie. Ogólnie wczoraj próbowałam sobie grać w Don't Starve Shipwrecked na iPadzie. Muszę przyznać, że pierwszym moim takim największym szokiem było to, że gra jest po polsku. Don't Starve jest po polsku. I nie wyobraźcie sobie, jak te się nazywają dziwnie, jakieś... Już nawet wam teraz nie przytoczę tego wyrazu, <laughs> bo są one dosyć dziwnie nazwane, ale wszystko jest po polsku, to jest takie dziwne, takie... Nie wiem, tak bardzo dziwne się wydawało, te opisy w ogóle jak się klikało na wszystko tutaj po polsku. No, fajne z jednej strony, ale tak ciężko mi było się do tego przyzwyczaić. Sterowanie też nie było <laughs> najprostszą rzeczą, chociaż nie, no w sumie Łatwiej się chyba steruje na iPadzie niż myszką i klawiaturą, no bo tam wszystko paluszkiem sobie robimy. <laughs> Także nie ma jakiegoś problemu. Tam, gdzie paluszek trzymamy, tam nasza postać idzie, to podniesie. No fajnie, fajnie. Muszę przyznać, że podobało mi się. Gra ma też wbudowaną opcję nagrywania na iPadzie i jest też opcja, że można komentować nawet, czyli no jakiś tam mikrofon wbudowany, tak, który będzie nagrywał nawet mój komentarz. Ale nie wiem, jaka jakość jego by była i nie wiem też, jak długo mogłabym nagrywać, zanim to, nie wiem, automatycznie przestanie, czy no jeszcze trochę muszę się tym pobawić. Wtedy ewentualnie może byśmy pomyśleli nad jakimś randomowym odcinkiem z gameplaya po polsku. <laughs> Don't Starve po polsku, tak naprawdę po polsku. Czy ja nie znajdę tutaj drugiego flinta, bo tak biegam i biegam prawie cały dzień. No oczywiście, że nie znajdę już. Świetnie. Teraz jak my się stąd wydostaniemy? Chyba że siekierą sobie zbuduję jakąś tratwę i przepłynę na jakąś inną wyspę. No innego wyjścia chyba nie mam. Ognisko? No tak, nie mamy drewna. Dobra, to ja w takim razie buduję tą siekierę. Buduję. Tworzę siekierkę. Może w sumie jakiś nam tutaj coś ciekawego wypadnie. Jajko. No dobrze. To nie jest zbyt ciekawe. Nie, wolałabym nie marnować siekiery, wiesz, na ciebie. O Jezu. Idziesz do motylka? No to idź. Dobry wężyk. <laughs> Będzie biegał za motylkiem. No patrzcie go, kolejny. Nie chcę marnować siekiery na ten. No już, do widzenia. Pójdę sobie palmę ściąć, a wy tam się wypchajcie. Ile jest potrzebnych na... A, już możemy zrobić, okej. No, ale pierwszego dnia myślę, że nie będziemy płynąć, bo nie wiem, czy zdążę, bo już jest wieczór. Znaczy, no w sumie prawie. Więc wolałabym nie ryzykować. <laughs> Chyba że możemy sobie zrobić pochodnie. Jak tam? Jeszcze jedno duże drzewo i jedno średnie drzewo byśmy mogli ściąć. I będzie po siekierze. Tu może zetniemy takie. Zaraz się tu naroi od węży. Czy mamy co jeść? No w sumie na pierwszą... No oczywiście. Nie, nie, nie. Aż ty. Musiał mnie dziabnąć. 10. To jest malutka palemka. O, tu jeszcze żarcie.
Dobra. Zrobimy sobie ognicho. Poszedłeś sobie, wężu? Poszedłeś sobie. A tutaj sobie tak jakoś rozbijemy. Zjemy sobie. W sumie to nocy jeszcze nie ma, ja już zaczynam. Poszłabym ściąć jakieś średnie drzewo, ale... Takie nie, to jest chyba małe. No, to jest małe. A to zetnę jeszcze jedno małe. Dobra. Cała siekiera zmarnowana, czy zmarnowana w sumie wykorzystana tak maksymalnie. Idź sobie. Tu sobie rozpaliłem. Mam nadzieję, że tu się nic nie zajarczy. Sanki nam się nie spalą. Dobrze, jak widzicie mody praktycznie takie jak zawsze. <laughs> Standard. Jajko też sobie zjemy. No i nasionka też, jak już ten. Tego nie otworzymy na razie. I zaatakowało nas oczywiście. Masz spianch. No tak, tak, to my się bawić nie będziemy. <laughs> Spiąchy! No tak, to nam wszystkie się rzuciły na nas. No świetnie. Dobra robota, WX. Dobra robota. Ten nas jeszcze goni? Nie, już nas nie goni. Goni nas. A pobiegamy sobie. Uj, ten odgłos chodzenia po tym drewnie. Jak ja to lubię. Schowamy się za skałą. Nie ma nas. Nie ma nas. <gasps> Przez skałę, jakie oszustwo. Cheaty normalnie. Cheaty, chłopaki. Nie ma nas. <laughs> No już dzień, dziękuję. Robimy łódkę. Pająki idą, pająki. Węże idą spać. A uwaga, nasza robocik płynie w podróż. O, to taka mgła. Weźmiemy sobie trochę wodorosta. Na śniadanko. Jaka mgła. <laughs> Z rana nad morzem. Zapowiada się ładna pogoda. Dobra, płyniemy na północ. Bo czemu by nie? Musisz uważać normalnie, bo <laughs> ta woda może nam krzywdę zrobić. Tam już się zaczyna bardzo, bardzo głęboko, więc tam raczej nie płyniemy. Robocik, zmieniamy kurs. Ominiemy te głębokie wody. No, zapis. Uhuhu.
Dobra, są meduzy. To już jest znak, że coś tu może być w pobliżu, jakaś płycizna. Bo one, no właśnie, nie pływają tak za bardzo, za daleko od płycizny. Przydałoby się jak najszybciej zrobić coś, żeby je pozabijać, żeby właśnie tutaj się pojawiły te... Zaczęły się pojawiać te koniki i nasze zębatki. O, czyżbyśmy znaleźli złoto? Tylko że nie mamy flintów. To powinny leżeć jakieś. Mam nadzieję, że będą jakieś leżały. Dobra, kamyczek też pozbieramy. O, jest flint. Jest drugi, dobra. Ale nie widzę tutaj nic do łupania, tylko wszystko jest pod łopatę. Niedobrze. Dobra, zrobimy sobie od razu. No świetnie, nie ma żadnego złota do łupania. Śmiechu warte. A może jakiś wianek? O. Cześć. Dzień dobry. A właśnie, zwiększyłam krampusy. Żeby było ich więcej, albo czemu by nie. Krampusów zawsze nie, krampusów nigdy za wiele, może tak. <laughs> Dobra, robimy wianuszek, żeby się ładnie wyglądał. Ile mamy trawy? 21. Myślę, że to jest dosyć sporo. Jak na początek. Trawka jest taka nawet w miarę. O, to mi się podoba. To na sam początek jak najbardziej, tylko żeby gdzieś blisko było. Na prawo. Dobra, weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to. Jednak ja bym chciała znaleźć jakieś złoto do rozłupania. No bo łopaty nie mogę zrobić bez złota. Halo. I plecak wtedy. O, tam, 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 tam. Mam cię. Mam cię. No nie. Wiedziałam. Normalnie tak czułam, że te małpy tutaj będą, ale miałam nadzieję, że jednak nie. No ale dobra, jak już są, no to... Cześć małp. O! A to ci niespodzianka. Ciekawa wyspa, muszę przyznać. Dobra, wydam sobie małpiszonki. Nie będziecie za mną biegły? Ej, ej, ej. Idź sobie. Idź sobie. Iśk, akysz, akysz. Tu jest jedno w sumie. No ile to będziesz za mną biegł? Halo? No. Ja sobie pozbieram kamyk na ognisko już. No i w sumie flint. To na razie nie. Ale wiecie co, najpierw robimy tak. Robimy tak. Robimy plecak. Robimy... Czego? Nie mamy patyka. To był patyk. Na łopatę. To idzie tam.
Jeden... O, są jeszcze tutaj. Dobrze, dobrze. 3 patyki, 4 patyki, 5. Normalnie jak w Together. Bida w patyki. Chociaż na tym biomie przeważnie występują. Chociaż ten biom jest taki... No to jest... Podoba mi się ta wyspa, szczerze wam powiem. Gdyby nie te małpy, to mamy tak, mamy kamień do odradzania, mamy fajną trawkę, mamy... W sumie patyczków tutaj nie ma, ale jest plaża, jest to, są kamienie. A może znajdziemy coś ciekawszego. Może na razie będziemy prowadzić taki koczowniczy tryb życia. <laughs> O, i są nawet te. Chociaż w sumie one, nie wiem, jakoś moim zdaniem mało przydatne są w Shipwreckcie. Jeszcze nie widziałam, żeby pomagały w walce z kimkolwiek tutaj. To mi się podoba w sumie. To miejsce mi się nawet podoba. Tylko muszę patyków nazbierać. Chociaż nie no, jest trochę tych patyków na tej wyspie. Jest dużo krabów. Tylko teraz kwestia tego, w którym miejscu my się znajdujemy, jeżeli chodzi o położenie na mapie. Bo jeżeli gdzieś na jakimś zadupiu, no to też bez sensu. Myślę, że na początek sobie jeszcze gdzieś tam popływamy. Czy ja mogę zrobić jakąś lepszą łódkę? Mogę zrobić tą ewentualnie. Ale potrzebowałabym więcej. Dobra, na razie weźmiemy, zrobimy łopatę. Zrobimy siekierę. Proszę bardzo. Kop, kop, kop. Dobra, tam niech cię... Oj, dupa ci się smaży. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Czekaj, podnieś to na początek. I teraz. Oj. Okej. Nic ciekawego. No i tyle ze złota? No to tak już na złote mi nie wygląda. Nie chcę się zbliżać do małp. Nie chcę. O, a to nie wybuchło, ok. I tu jeszcze raz wykopiemy, ok. Żeby się pozbyć. Teraz pozbędziemy się ciebie, bo potrzebujemy... W sumie ile mamy kamienia? 23. Ej, no to... W sumie może to też zaczniemy zbierać. Czy to jest potrzebne? Zawsze mi się myli, czy to jest potrzebne w Shipwreckcie, czy to jest potrzebne w normalnym. Ale w normalnym chyba nie, z tego się robi to zimne ognisko, więc w Shipwreckcie nie jest to potrzebne. Jakoś tak, nie wiem. Zobaczymy później. <laughs> Dobra, więc teraz będzie nam potrzebny młocio, żeby to rozwalić, ale to w sumie zaraz. Głodny jesteś. To sobie zrobię, to sobie zrobię.
Tego nie możemy, nie, nie. To sobie zjedz. O, tak. Upiecz sobie. W sumie frytki powinny z tego wyjść. <laughs> Frytki ze sweet potato. To nie na razie. To upiecz. Szkoda, że w tym nie można. <gasps> Można w tym piec. Kiedyś nie można było. Ha, ale beka. No i dobrze. No dobra, wodorosty też na razie sobie upiecz. Najwyżej się zbierze. Bo widzę, że jesteś głodny. <laughs> WX-ik. W sumie zawsze jeszcze mamy mandrake'a. Tylko bym wolała zupkę zrobić, ale w sumie zupka też nie ma sensu, bo ty masz 100 życia, a zupka daje 150, więc... Co my tu jeszcze możemy... Aha, możemy zrobić... Nie mamy drewna, ale jakbyśmy mieli drewno... Przydałaby się włócznia? Nie, ja myślę, że... Dobra, zrobimy zwykłą. Nie. Nie, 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 nie zwykłą. Ja wolę... Dobra, dzień. <laughs> Plany, plany, plany. Dzień. Dwie muszelki by się przydały. W sumie to... Gdzie jest ten młotek? Co ja zrobiłam? O tu. Nie, jeszcze nie. Bo chciałabym zrobić łódkę najpierw. No właśnie. Czy my mamy drewno jakieś, żeby ściąć? Są to jakieś duże palmy? To jest mała, no to nie. No to do dżungli. Ale tam są małpy. Aj. Ja wiem, że będą za mną łazić. Będą mi kraść. Tak różkiem jak pójdę? Dawaj drewno. Nie mamy maczety. Możemy zrobić? Możemy. Dobra. Już mamy większość rzeczy bardzo ważnych. Tylko nie wiem, czy tu są krzaki. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to na końcu. <laughs> W sumie jak będziemy mieli tą łódkę, to już będzie można zrobić coś świecącego na nią. I już będzie można nawet pływać w nocy, więc spoko. O, kolejne złoto, jak miło. Jak miło. Kolejne drewno. Nie chcę się zbliżać tam naprawdę <laughs> do tych małp, bo one mi zaczną wszystko kraść. A na razie nie mam broni dystansowej, żeby pozabijać te małpiszonki. Weźmiemy sobie to. Ile tam tego jest potrzebne? 4, tak. Drewno jeszcze, bo będziemy potrzebować 3 dechy, czyli 12 kawałków drewna przynajmniej, ale jeszcze właśnie na ognisko. Zrobimy tak. Cześć, chłopie.
Wiem, że teraz za skórkami węży, no właśnie, jest trudno, więc ja je... Oj, zabiorę. To mi nie jest potrzebne, ale fajnie, że mogę jeść kwiatki, w ogóle wszystko. <laughs> Mój Fritka wybrzydza, to tak przynajmniej na WX jak będę grała, to tak odreaguję. Będę jadła same warzywa. <laughs> Tutaj chyba będą węże. A nie, a jakoś się to trzęsło. 2, 3... Jeszcze jeden, ale jeszcze drewna potrzebujemy. Tu jeszcze, ale tu właśnie są węże na pewno. To może to miniemy. <laughs> Tak, skórki z węży są potrzebne na żagiel, który jest wytrzymały. Ja nie lubię w sumie, wiecie, tak szczerze tego żagla, bo on, no dobra, można go długo, on się bardzo wolno psuje, ale jednak on nie przyspiesza tak jak żagiel z materiału. Także będziemy robić żagiel z materiału i będziemy go naprawiać w razie czego. Czy ja bym mogła jeszcze jedno drzewo? 15, tak. A czemu tak jakoś równo mi wyszło? Aha, bo tam ścięłam małe jedno. Okej. To teraz to sobie złap w rękę. W rękę i może to nie, bo to są węże, to może to. No cześć. Cześć małpa. Nie, nie, to jest moje i idę zrobić łódkę i już spadam z tej wyspy. W sumie może świńskie dupki? I bambus. Dobra, to mi na razie nie będzie potrzebne. No weźcie sobie, no. Moje. Moje. I moje. Ha, ha, ha. Ile ich tu jest w ogóle? Jeden domek, tyle małp? No jeden, nie jeden. W sumie jakbym wam rozwaliła dom, to bym miała, czekajcie, kupy. To macie tutaj. Bierzcie sobie. A to ty 13 na raz zgarnąłeś? No ładnie. To sobie... Szybko. Szybko, szybko. Dobra, to co nasze to zgarnęliśmy. Kupy, trochę bananów. Chociaż w sumie jakbym teraz ci dała banana, to ty oddasz wszystko, co ukradłaś. No teraz 13 szyszek. Akurat musiałam trafić na tą, nie? Idź ją zaatakuj. Walki małp. Idźcie się bić. Wonoch ode mnie. Dobrze. Dobrze. O, wszystkie małpy na jedną, no świetnie. Moje. Ty masz. I ty masz. No chodź tu. A czemu wy się bijecie? Przecież wam nie kazałam. No ale dobra.
Muszę być blisko w razie, wiecie, dropu. Moje. Głupie małpy. Masz. No to ty masz. No nie chcesz banana? Ale ty jesteś głupia. Małpa, chodź tu, masz banana. Brać go. <laughs> Jak ja lubię, jak one się tłuką nawzajem. Dobrze. Mięcho zamiast szyszki. Tablony zamiast... O kurczę, rozkminka, no to teraz mamy problem. Zamiast tych liści na razie. Czekaj, weź jeszcze to mięso. Liść weź, nieważne. Nic nie mówiłam. Idziemy zrobić szybko tą łódź. Mam dwóch ziomków, mam. Chyba nie będziecie kraść, co? Aha, potrzebuję 3. Wiecie co? 2, 3 i 4. Dobra. Teraz możemy... Nawet mogę zrobić farmę. Teraz możemy sobie zrobić tak. I łódkę. I mamy miejsce już na wszystko. Dobra, że ptak się usmażył. <laughs> Okej. W sumie to ja sobie je przepiekę. I jeszcze tutaj chyba mogę zrobić sobie właśnie lampę. Jak to się robiło? Tak. I nie, tutaj. I boat torch. Ok. I gdzie jest młotek? Jest tutaj. Aha, miałam go w ręku. <laughs> I tak. I super. I możemy usiąść na wodę. Zanim noc przyjdzie. Zaraz już przyjdzie. Hop. Tara. No, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Kończymy już ten pierwszy. Wypływamy w następnym w podróż. A myślę, że może od razu popłyniemy po ten skarb. Mamy łopatę, mamy trochę miejsca. To sobie zjemy. To możesz zapalić. No. Widzimy się w następnym odcinku. Bye.